A więc tak, w dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak wykonać mnożenie liczb binarnych drugim wariantem metody Bootha. Jeśli chodzi o tą metodę, to będziemy um, owe działania wykonywać na e, ułamkach e, zwykłych właściwych. No i ważne jest również, aby pamiętać, że ta metoda odnosi się do liczb w kodzie Z U dwa. No i właściwie jak my takie działanie wykonujemy. Weźmy sobie dla przykładu jakieś liczby. Oczywiście liczby w systemie dziesiętnym. Ja wzięłam sobie przykładowo dwanaście szesnastych razy dwie czwarte. No i jak dobrze wiemy, dwanaście razy dwa to jest dwadzieścia cztery, a szesnaście razy cztery to jest sześćdziesiąt cztery. Zatem nasz wynik to powinno być dwadzieścia cztery sześćdziesiąte czwarte. Możemy sobie y, zamienić y, ten wynik na liczbę binarną, żebyśmy mogli później sobie po prostu to sprawdzić. Co istotne, jeśli chodzi o tą metodę, to ona jest właśnie dla ułamków i przez to nie musimy zapisywać tutaj zera i przecinka. Zapisujemy tu od razu bit znakowy. Bit znakowy, czyli wiecie dobrze, co to jest. Jeśli nie wiecie, to odsyłam Was do filmu, który tłumaczy zapis znak moduł. No i jak mamy zapisany już ten bit znakowy, to następnie nie musimy w tym przypadku, w przypadku tej metody, zapisywać tutaj zero przecinek, co by wskazywało na to, że mamy do czynienia z ułamkiem, ponieważ ta metoda działa właśnie na ułamki. No i tak naprawdę nie ma tu właśnie rozróżnienia na ułamki i liczby całkowite, przez to możemy właśnie no tego właśnie nie czynić, nie zapisywać tutaj zero przecinek, więc od razu zapisujemy liczbę. Widzimy dobrze, że sześćdziesiąt cztery jest to dwa do potęgi szóstej. Tak więc zapisujemy sobie sześć miejsc.
No i teraz zamieniamy sobie dwadzieścia cztery na liczbę w systemie binarnym. Sczytujemy sobie tą właśnie liczbę od dołu. Uzupełniamy zero. No i to jest właściwie nasz wynik, jaki powinien nam wyjść. No i ten właśnie wynik powinien nam wyjść. Um, oczywiście um, um, wynik będzie przedstawiony w kodzie Z U dwa. Tutaj mamy tą liczbę po prostu zamienioną póki co na liczbę um, binarną, więc jest ona w kodzie Z M, ale jak pewnie pamiętacie, e, jako że mm, liczba ma bit znakowy zero i jest to liczba dodatnia, to w tej sytuacji właśnie ona będzie we wszystkich um, kodach taka sama. Um, więc po prostu um, można sobie tutaj zapisać, że ona jest we wszystkich kodach lub po prostu no, no wiemy dobrze, że, że ona jest właśnie um, w kodzie Z U dwa. Um. No i zajmijmy się teraz, o, to sobie zapisaliśmy, żeby później móc, móc po prostu sprawdzić nasz wynik. No a teraz już przejdźmy do naszego działania. Także to będzie nasz etap pierwszy. To będzie zamiana tychże właśnie tutaj liczb, które będziemy mnożyć przez siebie w postaci po prostu liczb binarnych. Jeśli chodzi o x, czyli dwanaście szesnastych, to jak dobrze widzicie, jest to liczba dodatnia. Tak więc naszym bitem znakowym będzie zero. Następnie widzicie zapewne, że na dole mamy tutaj w mianowniku szesnaście, co jest po prostu dwa do potęgi czwartej. Tak więc możemy sobie zapisać z powodzeniem cztery miejsca. Teraz będziemy zamieniać dwunastkę na liczbę binarną. Mhm. No i tą liczbę sobie również tutaj zapiszemy. No i mamy już właściwie naszego x-a.
Teraz jeszcze zajmiemy się y, czyli dwoma czwartymi. Um, czyli um, jak widzimy, jest to liczba dodatnia, więc bit znakowy to będzie zero. Następnie czwórka to jest dwa do potęgi drugiej, więc mamy dwa miejsca. No i mamy tutaj dwójkę, która w systemie dwójkowym to jest jeden, zero. Czyli sobie zapisujemy. No i te obie liczby już mamy w, już one są właśnie w systemie dwójkowym i w kodzie Z U dwa, ponieważ we wszystkich kodach liczby dodatnie są po prostu takie same. No i naszym kolejnym etapem będzie to, aby po prostu mm, naszą mnożną em, po prostu rozszerzyć jakby o jeden bit. Em, tak więc jest to również sprawa bardzo prosta, ponieważ jak dobrze zapewne wiecie, tu mamy mnożną, a tu mamy mnożnik. No i co teraz robimy? Po prostu rozszerzamy tą mnożną o jeden bit. W jaki sposób to zrobiłam? Po prostu dopisałam tutaj po bicie znakowym kolejny bit, czyli zero. Jak sami widzicie, jest to sprawa naprawdę prosta. Natomiast nasz y pozostaje taki sam. Możemy go sobie przepisać tutaj dla jasności sytuacji, żebyście widzieli, że to jest etap pierwszy, to jest etap kolejny. No i teraz przechodzimy do kolejnego etapu, już trzeciego, jakim będzie już mnożenie. No i co tutaj um, trzeba mieć na uwadze? Um, po prostu będziemy brać pod uwagę to, co mamy tutaj. Już Wam pokazuję, w jaki sposób to się robi. Najpierw będziemy sprawdzać, ile bitów ma ta mnożna. Jak widzicie, ona ma sześć bitów. Jeśli chodzi o mnożną, to ją będziemy dodawać, ponieważ to mnożenie drugim wariantem metody Bootha polega tak naprawdę na dodawaniu. Będziemy dodawać właśnie tą oto mnożną.
Ale najpierw, no i jeszcze trzeba wiedzieć, że właśnie mnożna to będzie coś, co będziemy dodawać. No a mnożnik będzie nam po prostu mówić, co mamy robić. Czy mamy właśnie tą mnożną dodawać, czy mamy wyłącznie przesuwać, że tak powiem, naszą liczbę, wpisując dodatkowy bit. No i co teraz robimy? Na samym początku sprawdzamy, ile ta nasza mnożna ma bitów. Jak widzicie, ma sześć ona bitów, więc tutaj zapisujemy sześć zer. No i teraz zaczynamy analizować nasz um, mnożnik. Zawsze to robimy od tego ostatniego bitu tutaj. Jest to sprawa naprawdę prosta. Um, w tym zadaniu, jak widzicie, um, mnożnik jako bit znakowy ma zero, więc pokażę Wam właśnie um, tutaj, jak to wykonać. No i analizujemy sobie tutaj od ostatniego bitu. Także widzimy, że ostatni bit to jest zero, więc po prostu naszą liczbę przesuwamy, wpisując jeszcze jeden dodatkowy bit. Co robimy w następnej kolejności? Następnie mamy tutaj jedynkę. Możecie sobie tutaj tak zaznaczać na przykład, że już to zrobiliście ten etap, no i po prostu mamy jedynkę. No i jedynka nam mówi o tym, że należy mnożną dodać. Dodać i przesunąć. Czyli dodajemy sobie mnożną. No i przesuwamy, um, wpisując jeden dodatkowy tutaj bit po bicie znakowym. No i mamy właściwie, co robimy? Idziemy dalej. No i w sytuacji, gdy nasz bit znakowy to jest zero, to jedyne, co musimy teraz zrobić, to musimy właśnie tutaj sobie skreślić ten pierwszy bit po bicie znakowym. No i właściwie mamy już tutaj nasz wynik, jak widzicie. No i czy on się zgadza z naszym tutaj właśnie wynikiem? No jak dobrze widzicie, to jest właśnie ten wynik, wyszedł on prawidłowo. No i właściwie to by było na tyle.
Zatem ja bardzo dziękuję za uwagę.